Proszę.
Do gotowania. Umiem gotować, no powiedz, bo byle co, no i tak.
Co? No to umiesz gotować ziemniaki?
Umiem.
No to co robisz?
A ile się gotuje ziemniaki?
No 15 minut. Albo pół godziny.
A żeby było rozgotowane, to ile?
No to ile?
Pół godziny!
<laughs> Pół godziny!
Tak Jacek mówi.
<laughs> No ale to co ja to...
Ale nie tylko piłkarz.
No ja nie umiem robić, nie?
Jak nie umiesz robić ziemniaków? Co ty ziemniaków nie umiesz robić?
<laughs> Ja ziemniaki, ja umiem robić, chłopcze. <laughs> Tylko co nie umiem robić? Co mnie nagrywasz?
Ja weź pokaż tak, diabełka.
Jebek?
Nie. Ale weź ten, jeszcze te wary pokaż.
<laughs>
No bo nagrywane elegancko. Ale wary takie, żeby język ci zęb na tym.
Mów, jak jajka smażysz.
Jajka? Jajka łamanie.
Normalnie, a robisz te trzy razy.
Smalec, kurwa, no i zbijam jajka. Pierwszy, no smalec się stopi.
A czemu?
No i później jajka.
A na maśle nie zrobisz, tak?
Co? Nie, no bo nie robię, a no źle wychodzi.
Na maśle? Źle wychodzi?
No inny smak ma.
I co dodajemy do jaj?
Ale na maśle to byś musiał szczypiorkę jeszcze dopierdolić.
A ten...
No a ten, mówię, na maśle zrobić, to
Kiełbaskę dajesz do tego? Kiełbaskę?
boczek się daje.
Ja daję kiełbasę.
Boczek smażony, panie, to by się zesrał, kurwa,
No sklejoną. Czemu? Wiesz jakie to dobre?
to bo nie ma dżemu.
Z cebulką od razu?
A dżem jebałeś z tym? Ze śledziem?
Z cebulką jest kurwa jeszcze jest, no na lepsze jest.
Szczerze, jebałeś dżem ze śledziem?
Co?
Jebałeś dżem ze śledziem?
Nie.
To to spróbuj.
Nie jadłem tego.
A banany z keczupem?
Ale chleb z dżemem i śledź na wierzch.
Też nie jadłem.
Czy zamierzasz w przyszłości mieć restaurację?
Słuchaj, rozumiesz mnie?
Nie.
Mhm.
Mi nie jest niepotrzebna.
Słyszysz?
Dlaczego?
Jaci.
Co?
Chleb z dżemem i na to śledź. I wtedy, kurwa, to pokotka jak chuj.
Nie chuja te. <laughs> Ja
Co?